Profesor doktor habilitowany Piotr Sztompka to jeden z najwybitniejszych polskich socjologów, który zajmuje bardzo ważne miejsce w światowej socjologii. Przez całe życie naukowe związany z Uniwersytetem Jagiellońskim, gdzie obecnie kieruje Zakładem Socjologii Teoretycznej oraz Centrum Analiz Zmian Kulturowych Europa 89. Jest też jednym ze współorganizatorów oraz wykładowcą Wyższej Szkoły Europejskiej imienia księdza Józefa Tischnera. Za 40 lat pracy na Uniwersytecie Jagiellońskim profesor Sztompka został odznaczony medalem Merentibus, najwyższym odznaczeniem tej uczelni. Uroczystość odbyła się w Collegium Maius 13 listopada tego roku. Większość dzieł profesora Sztompki ukazała się najpierw po angielsku. Jego prace zostały przetłumaczone na 7 języków, w tym na tak egzotyczne jak indonezyjski, chiński czy japoński. Rozliczne artykuły naukowe profesora ukazały się już w 13 językach. Jedna z nagrodzonych przez Fundację Książek autorstwa profesora Sztompki, Socjologia, analiza społeczeństwa, przekroczyła liczbę 40 tysięcy sprzedanych egzemplarzy, co na polskim rynku jest rekordem wśród publikacji socjologicznych.
Ja wcześniej studiowałem prawo, zresztą z dużym zainteresowaniem, ale prawo jednak w większości jest dyscypliną bardzo lokalną, bardzo krajową. A mnie trzeba było tego oddechu szerszego, tego szerszego wyjścia na świat. I tak się zaczęła ta socjologia. A dzisiaj znowu, jeżeli patrzę na socjologię już z perspektywy 40 lat pracy zawodowej w tej dziedzinie, to wydaje mi się, że to jest taki dział nauki, który jest jakby najbliżej potrzebom myślowym, intelektualnym zwykłych obywateli.
Swą pasję utrwalania obrazu świata na fotografii profesor Sztompka może realizować m.in. dzięki temu, że spędził wiele lat na uniwersytetach i w instytucjach naukowych w Stanach Zjednoczonych i w Europie. Staże naukowe odbywał m.in. na Uniwersytecie Kalifornijskim i Harvardzkim, a także na Uniwersytecie Columbia w Nowym Jorku. Był zapraszany na odczyty i konferencje do wielu krajów. Owocem tych podróży naukowych i nie tylko jest bogata kolekcja zdjęć z całego świata. Poza nauką i fotografią inna pasja profesora Sztompki to sport, a przede wszystkim narty i rolki. Profesor doktor habilitowany Piotr Sztompka to drugi w historii po Janie Szczepańskim Polak pełniący funkcję przewodniczącego Międzynarodowego Towarzystwa Socjologicznego. Jeden z najszerzej znanych na świecie polskich socjologów.